Grupa Detektywi Przeszłości działająca przy Kłodzkiej Szkole Przedsiębiorczości zorganizowała warsztaty pod tytułem Chwalmy się tym, co nasze – sposoby popularyzowania historii i zabytków regionu na przykładzie efektów projektów zrealizowanych przez detektywów przeszłości. Skierowane były do organizacji pozarządowych, młodzieży szkolnej oraz wszystkich osób zainteresowanych historią regionu. Warsztaty miały miejsce w Bibliotece Miejskiej w Polanicy Zdroju.
Spotykamy się tutaj w ramach dwóch projektów, które realizuje aktualnie grupa Detektywi Przeszłości. Pierwszy z tych projektów, realizowany z środków pozyskanych z Narodowego Instytutu Dziedzictwa, nosi nazwę Śladami Husytów na ziemi kłodzkiej. Drugi z projektów, tematycznie powiązany, realizowany jest ze środków programu Działaj Lokalnie. Śladami Husytów odkrywamy tajemnice historii ziemi kłodzkiej. Warsztaty dzisiejsze składają się z dwóch takich części. Pierwsza część będzie poświęcona prezentacji naszych dokonań, których dokonaliśmy w ciągu 6 lat na terenie gminy Kłodzko. Z kolei druga poświęcona będzie podaniom i legendom ziemi kłodzkiej ze szczególnym zwróceniem na te, które nawiązują do czasów husyckich.
Pokażemy foldery, pokażemy to, jakie zdjęcia zrobiliśmy, jakie zrobiliśmy mapy. No i generalnie zaprezentujemy wszystko, co udało nam się osiągnąć przez te 6 lat naszej działalności. Najciekawszym projektem moim zdaniem jest projekt, w którym odwiedziliśmy Ołdrzychowice, Rogówek, Romanowo. Było tam bardzo dużo śmiechu, zabawy, no i ogólnie była bardzo dobra atmosfera.
Udało nam się odnaleźć wiele zabytków, miejsc pamięci. W czasie naszych poszukiwań miejsc pamięci, zabytków udało nam się odnaleźć kapliczkę w Wojborzu. Ta kapliczka jest związana z legendą odnośnie kościoła pierwotnego, który miał stać niepodal tego miejsca.
Husyci przybyli tutaj i opanowali właściwie całą ziemię kłodzką. Było wiele nieszczęścia dla społeczności, chociaż duża część społeczności opowiadała się za husytami i nie była przeciwko nim. No nie, tu naturalnie przeciwko nim była szlachta. Był książę Jan Ziębicki, no i nawet zorganizował tutaj wielką wyprawę do ziemi kłodzkiej, do Starego Wielisławia, gdzie nieszczęście zginął w 1428 roku. Ale husytom nie udało się nigdy zdobyć Kłodzka, bowiem podobno kiedy już było bardzo blisko, kiedy husyci gotowi byli już zniszczyć mury obronne, wtedy wyjechał przeor zakonu na białym koniu, zagrzał wszystkich do obrony i z tej racji Kłodzko ocalało.
Warsztaty odbyły się we współpracy z Publiczną Biblioteką Miejską w Polanicy Zdroju oraz Towarzystwem Miłośników Polanicy.